Witajcie serdecznie. Ta część przesłuchania będzie, uprzedzam, bardzo nudna, więc nie, jeżeli nie musicie wszystkiego, wszystkiego wiedzieć, no to możecie opuścić. Johnny będzie opowiadał o swoim zespole do spraw bezpieczeństwa, o swoich ochroniarzach. Także no, nic o Amber tam nie będzie. Natomiast myślę, że jest to ważne z punktu widzenia tego, że y, oni będą zeznawać później w procesie, a także bardzo ważna jest postać jego, jednego z jego ochroniarzy, Jerry'ego, ponieważ y, na pewno Amber będzie przytaczała, on już nie żyje, ten ochroniarz, od dwóch lat, natomiast wiem, że na pewno Amber będzie przytaczała jakieś, że on coś powiedział, wiecie, no dosyć tak w nieładny sposób to wyjdzie, że no bo tak naprawdę jeśli ktoś nie żyje, no to można wszystko wymyślić, że ktoś coś powiedział czy zrobił, więc no z tego względu. Także już bez zbędnych, zbędnego przedłużenia um, przejdźmy do, do pytań.
Now, you mentioned hiring more security.
Wspomniałeś o zatrudnianiu większej ochrony.
Did you already have a security team at the time that Pirates of the Caribbean came out?
Czy miałeś już jakąś ochronę, kiedy film Piraci z Karaibów pojawił się?
I'd had, yes, you, because there had been, there had been more films prior to that, a number of films prior to that.
Miałem, tak, bo były inne ważne niż ten filmy. Kilka filmów, kilka filmów, więc byłem, byłem rozpoznawalny,
So um, I was, I was uh, recognized, I was known.
byłem znany, więc jeśli chcesz spróbować mieć jakieś doświadczenia nie mieszczące się w granicach normy, musiałeś kogoś mieć wokół siebie, by, by wyciągnąć cię z dziwacznej sytuacji, która pojawia się.
So if you wanted to attempt to have any experience that might be normal, you sort of had to have somebody around to get you out of a squirrely situation should it arise. So I had security prior to that for who would travel with myself and my family.
Więc miałem ochronę przed tym, przed tym, która, którzy podróżowali ze mną i moją rodziną, ale nie jak wiecie, kiedy byłem w pracy, wracając tam, nie miałem ochrony, tylko, tylko pracowałem.
Um, but not like, you know, when I was at work I, back then, I didn't have security at work, so on and so on. Not before Pirates. Pirates was really the, uh, that was the thing that everything, uh, it all turned around.
Nie przed piratami. Piraci byli naprawdę, to było to, co wszystko, no wszystko odwróciło się w, w dziwną stronę.
It all just went, went uh, weird.
So how did your security team change after Pirates of the Caribbean came out?
Więc jak zmieniła się twoja ochrona po Piratach z Karaibów?
Well, like I said, then it, it, it had become more strategic, and you had to have more guys or gals, uh, because
Cóż, tak, jak powiedziałem, wtedy stała się bardziej strategią i potrzebujesz więcej ludzi czy strażniczek, bo jeśli Vanessa, Vanessa na przykład pracowała dużo we Francji,
because if, if Vanessa, if Vanessa, Example, she worked in France quite a lot, and if she was in France, um,
I kiedy była we Francji, a ja byłem w Los Angeles
and, and I was in L A with the kiddies, then um,
z dzieciakami wtedy i pracowałem, ochrona mogła, no ochrona zasadniczo mogła podrzucić moje dzieci do szkoły czy gdziekolwiek i przywieźć je do domu.
I was working, um, security would, uh, security would basically pick my kids up at school or whatever and bring them home.
I to stało się rutyną.
So that became the routine, driving them to school, bringing them home.
Podwiezienie ich do szkoły, przywiezienie do domu. Tak, i jeśli ja gdzieś wychodziłem, mm, więc,
Um, um, so, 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 yeah, and then if I went somewhere, so, so the, it just, the security guards kind of multiplied because you needed to protect your street, your house, kids,
więc ochrona po prostu zwiększyła się, bo potrzebowałeś ochrony całej twojej ulicy, domu, dzieci i tak dalej.
endless.
So after Pirates of the Caribbean, who has been on your security team?
Zatem po Piratach z Karaibów, kto był w twoim zespole do spraw bezpieczeństwa?
Um, Jerry Judge was, was with me for, oh boy, over twenty years.
Jerry Judge był ze mną przez... o rany, przez około dwadzieścia lat.
Um, Jerry Judge,
Jerry Judge, jak już zostało wcześniej wspomniane, to był rok czy dwa lata temu.
we mentioned it before, he, um, it was a year or two ago, he, um, he, Jerry would go on film sets with me.
Jerry poszedłby na plan zdjęciowy ze mną, przeprowadziłby rekonesans jako misję, wiecie, pojechałby do danego kraju, zanim mielibyśmy do niego lecieć, by upewnić się, że wszystkie pokoje hotelowe są
He would, he would do reconnaissance missions, you know, that is to say, he would go to a country before we would go there, make sure all the hotel rooms were all taken care of and such. Um, or when I went on tour with, uh, say, Hollywood Vampires,
zadbane i tego typu rzeczy. Lub kiedy jechałem w trasę koncertową z, z grupą Wampiry z Hollywood, jest to zespół, z którym grałem, pojechałby tą drogą ze mną, z innymi ochroniarzami, strażnikami.
band that I play with, um, he would come on the road with me with another security guard. So there was Jerry Judge, there was Malcolm Connolly, who's been with me for twenty years more, um, Leonard Damien, Sean Bett,
Więc był Jerry Judge, był Malcolm Connolly, który jest ze mną już dwadzieścia lat lub więcej, Leonard Damien, Sean Bett, Travis McGivern, Mark Gibbs, znaczy, no było ich kilka.
Travis uh, McGivern, um, Mark Gibbs. I, I mean, there are a few.
Czy wszyscy z tego personelu ochrony są z tobą dzisiaj?
Are all of these, uh, security personnel still with you today?
Jerry has gone on
Jerry odszedł na drugą stronę.
to uh, somewhere else. He's Jerry made uh, uh, Jerry passed away um, from cancer.
No, Jerry zmarł na raka,
So Jerry Jerry made his exit.
czyli odszedł.
Uh, but the majority of them are probably all of them are, are still with me.
Ale większość z nich, myślę, że wszyscy oni są nadal ze mną. Tak.
When did Mister Judge pass away?
Kiedy pan Judge zmarł?
I believe it was
Myślę, że to było dwa lata temu.
two, two Years ago, roughly, maybe a little less than two years.
Mniej więcej. Może trochę mniej niż dwa lata temu.
Um, now I'd like to get to a couple of the names that you've just mentioned.
A teraz chciałabym nawiązać do kilku nazwisk, jakie wymieniłeś.
Um, what is Malcolm Conley's purview in, in the realm of your security team?
Jaki jest zakres obowiązków Malcolma Conley?
What is his role?
Jaka jest jego rola?
Exactly.
Tak, zgadza się.
Um, well, uh, now that Jerry was, uh, J- Jerry and Malcolm had worked together for a very long time.
Cóż, Jerry i Malcolm pracowali razem. Bardzo długo, więc poznałem Malcolma dzięki Jeremu.
So I met Malcolm through Jerry.
Po tym jak Jerry zmarł,
After, after Jerry's passing, Malcolm obviously took over
Malcolm oczywiście przejął po Jerrym jego obowiązki, więc wziął, wziął dodatkową odpowiedzialność.
for Jerry. And so he would, uh, he would, uh, he took on extra responsibilities.
Musiał mieć pewność, że jest zawsze ktoś dostępny w miejscu, do którego udawaliśmy się, że zostało wykonane
He would have to make sure that there was someone on the ground wherever we were going that had done their, their, uh, um,
ich, ich zwiad, wiecie, rekonesans, by upewnić się, że wszystko zostało zorganizowane na czas,
you know, reconnaissance, and to make sure that, uh, um, everything was set up by the time we got there, and be a straight shot into the hotel without a gaggle of paparazzi.
kiedy mieliśmy tam się pojawić i żebyśmy mogli pojechać szybko, prosto do hotelu, bez stada paparazzi, wiecie, byś nie musiał przechodzić przez pięćdziesięciu krzyczących, wykrzykujących fotografów, więc wiecie, jedziesz prosto do garażu, a potem przez śliską kuchnię zostajesz zabierany do swojego pokoju, gdzie zostajesz.
Uh, you know, you didn't have to walk through fifty screaming, hollering photographers, you, you know, you go in through the garage door and through a slippery kitchen, and you were, then you were taken to your room where you stayed. <laughs>
When did, uh, when did Malcolm Conley join your team?
Kiedy Malcolm Conley dołączył do twojego zespołu?
Malcolm had joined,
Malcolm dołączył, znaczy Jerry go przyprowadził.
I mean, Jerry brought him on, so Malcolm has been with me for over twenty years uh, now.
Więc Malcolm jest ze mną około dwadzieścia lat.
And in those twenty years, how often have you physically been present with Malcolm?
W ciągu tych dwudziestu lat, jak często fizycznie obecny był przy tobie Malcolm? Z Malcolmem?
With Malcolm, endless countless, all over the world,
Nieskończenie, niezliczenie, w różnych zakątkach świata, w różnych zakątkach świata, wszędzie, w Los Angeles, w Japonii, w Serbii,
um, all over the world, uh, everywhere, Los Angeles, Japan, um, Serbia, uh, you know, films, tour.
wiecie, filmy, trasy koncertowe.
Um, Malcolm was my, uh,
Malcolm był, był na trasie koncertowej Wampirów z Los Angeles
he, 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 when we were on the Vampires tour in Europe, throughout Europe, and Malcolm was on the bus.
przez Europę i Malcolm był ze mną w busie.
We lived on the bus together, basically.
Żyliśmy razem w busie tak naprawdę.
How often is Malcolm in L A with you?
Jak często jest Malcolm z tobą w Los Angeles?
It depends if, if there's a, or if there was a, a larger premiere, you know, where, um,
To zależy, czy, czy, czy była pre- większa premiera, wiecie, gdzie, wiecie, trzeba było wypracować, by nie przerodziło się to w chaos, czy w niebezpieczeństwo.
you know, where it had to be worked out so that it didn't turn into a chaotic uh, or, and or dangerous Event because sometimes there between you and people there are these barriers, and uh,
Bo czasami między tobą a ludźmi są te barierki. I czasami profesjonalni fotografowie czy inni profesjonaliści napływali do przodu.
sometimes the professional uh, photographers or the professional autograph people will surge forward
W pierwszych rzędach za barierkami miałeś, miałeś małe dzieci, starsze kobiety, starszych mężczyzn.
front rows of these behind these barriers. You have you have little kids and uh, older women and older men.
Więc kiedy profesjonaliści zaczęli napływać do przodu,
And so when the professionals would surge forward, these people would start getting
ci ludzie zaczynali, zaczynali być przygniatani przez ten metalowy odstraszacz.
crushed against the metal deterrent. And um,
I to, to, to była najbardziej niepokojąca rzecz.
that, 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 that was the, that was the most uh, worrisome thing when you, when, when you, when you're at a premiere and there are thousands and thousands of people there, and
Jest, kiedy jesteś na premierze, gdzie są tysiące, tysiące ludzi. I ja zawsze nazywałem to przyjęcie rękawicy.
I've always called it running the gauntlet. Essentially what it is is that people are there to, to say hi and to support the film or the cast or whatever.
Zasadniczo to jest to, jak ludzie tam są, by powiedzieć ci cześć, czy wesprzeć film, czy obsadę, czy cokolwiek.
So I um, have always gone out signed for those people.
Więc ja zawsze wychodzę tam i daję im autografy.
I've always gone out and signed for
Zawsze wychodziłem na zewnątrz i podpisywałem się dla wszystkich, czy wielu.
all or as many as I possibly could, I mean, to the point of sometimes Jerry Judd would literally pick me up off the ground to make me stop signing and take me away.
Ilu, dla ilu tylko mogłem, znaczy wracając do rzeczy, Jerry Judd czasami dosłownie zabierał mnie z ziemi, by przestał podpisywać, by mnie zabrać, więc tak, tak było.
Um, so, yeah, uh, it was uh, those, those, those kind of things.
Te, te rzeczy znów, ciężko tak naprawdę przywyc do tego, wiecie, więc yy,
Again, you don't, you don't really get used to that. So I, I forget what the original part of your question was.
zapomniałem, jakie było początkowe pytanie, zgubiłem się przy mówieniu o rękawicy.
I got lost in the gauntlet.
I'll move on. What, uh, what about Sean Bett?
Przejdę dalej, cóż, a co z Sean,
How long?
Well, if you wanna go ahead and take a break now, be okay for afternoon break.
z Sean Bettem? Jak długo?
That's fine.
Why don't we go ahead and, and do that?
O, tutaj właśnie sędzia prosi, żeby zrobić przerwę.
Ladies and gentlemen, we'll go ahead and take our afternoon break. Please do, uh, take fifteen minutes, not discuss, uh, the case and, uh, any outside research, okay?
Tutaj się zgadzają, reszta osób się zgadza. Sędzia, panie i panowie, zrobiliśmy popo- zrobimy popołudniową przerwę, piętnaście minut. Proszę nie dyskutować o sprawie, ani nie robić rozeznania gdzie indziej.
Steve.
I tu jeszcze sędzia pouczy, po, po, poprosiła, żeby Johnny został i będzie pouczenie w stosunku do niego, ale to tylko dlatego, że tak jak do każdego świadka. Także ława przysięgłych wychodzi i wtedy wszyscy na sali muszą wstać.
All right.
Sir, just to remind you, since you're on the witness stand now, you cannot discuss your testimony with anybody to include your attorneys, okay?
I sędzia poucza Johnny'ego, że zostań proszę, tylko dla przypomnienia jesteś na miejscu świadka i nie możesz dyskutować na temat swoich zeznań nawet ze swoimi prawnikami.
All right. Come back, come back at uh, three forty-five. Is that okay for everybody?
Czy tak? Czy to jest ok? Johnny, że tak. I sędzia tutaj prosi, żeby wrócić o piętnastej trzydzieści pięć. Johnny mówi dziękuję i to, to jest... Yy, yy, dobrze, i to, to jest jakby pierwsza część. Natomiast ja zaraz przejdę do drugiej. Także chwilkę, po, poproszę chwilę cierpliwości. I to jest tak, day, day one part two. Dobrze, to jest kolejna część i tu jak widzimy już będzie na początku może nie, ale w dalszej części przesłuchania będzie troszeczkę ciekawej, bo jak już na pewno zdążyliście zauważyć, będzie pokazana Amber. Po jednej stronie ekranu Johnny, po drugiej stronie Amber.
Technology enables us to laser than just to imagine. And when you can fold the
I teraz tak, będzie chwilka tam na ogarnięcie się i tak dalej. Także przejdźmy sobie do rozpoczęcia. O, tutaj będzie już bliżej rozpoczęcia. Już pani sędzia przybyła. Dobrze, jesteśmy, je, jesteśmy gotowi na ławę przysięgłych, tak? Dobrze, proszę siądźcie. Następne pytanie proszę. No właśnie, tu prawniczka z zespołu Deppa, której nie znam. Widzimy ją po prawej stronie. Zadaję mu pytania. A tak, teraz właśnie ława przysięgłych wchodzi, wszyscy wstają. Widzę, że jeden pan tam z tyłu za pra-, a prawniczką jeszcze w maseczce jest. O dobrze, strażnik już przeszedł, także dobrze.
Mister Depp, I'd like to just briefly
Panie Depp, chciałabym krótko przejść przez personel do spraw bezpieczeństwa, z którym pan wymieni-, który pan wymienił przed chwilą. Jak długo Leonard Damien pracuje dla ciebie?
My, my kids are now twenty, twenty-three.
Moje dzieci mają teraz dwadzieścia, dwadzieścia trzy.
Leonard Damian's been with me, I believe, roughly the same time as Mister Bett, somewhere in the neighborhood of
Leonard Damiens jest ze mną, myślę, mniej więcej taki sam czas jak pan Bat, gdzieś w okolicy szesnastu siedemnastu lat.
sixteen, seventeen years.
Trudno mi sprecyzować, ale byli ba- wte- wtedy młodzi.
I, I can't be precise, but they were very young.
Moje dzieci były bardzo małe, kiedy oni dołączyli do grupy.
My children were very young when, when they, uh, joined the team, which was really after Pirates was released in two thousand three, first.
To było tak naprawdę po zrealizowaniu Piratów z Karaibów w dwa tysiące trzecim roku, po pierwszej części.
Now, you mentioned your children. Is what is uh, Mister Damian's role with respect to your children's security?
Wspomniałeś, że twoje dzieci... Jaka była pana Damiana, Damiana rola w odniesieniu do bezpieczeństwa dzieci? Przepraszam.
You mentioned your children with respect to Leonard Damian.
Wspomniałeś, że twoje dzieci były ochraniane przez pana Damiana.
Is his role in connection with your children's security?
Jaka była jego rola w tym?
Uh, y- yes, very much so.
Tak, duża.
Leonard, uh,
Więc Leonard, Leon jest...
Leonard is Leonard Damian and, uh,
Leon Damian i Sean Bett przez, przez dość długo byli razem.
and Sean Bett for quite a while were both, um, sort of assigned, as it were, to, to my kids, um, taking them to school, picking them up from school if, uh, Vanessa and I were unable to do it,
Jakby przydzieleni do moich dzieci. Zabierali je do szkoły, zabierali ze, ze szkoły. Jeśli Vanessa i ja nie byliśmy w stanie tego zrobić, lub nawet jeśli byliśmy, wtedy jechaliśmy z nimi, by zabrać dzieci do szkoły.
or even if we were there to drive them. Um,
I przez lata, oczywiście, jeśli twoje dzieci,
and over the, the years, obviously, children, uh,
moje dzieci, w, w, w oczach moich dzieci oni nabierali blasku.
children have, uh, taken quite a shine to, to the team, and they become like, uh,
Dla nich stali się, dla moich dzieci ci ochroniarze stali się jako, jak kolejna para rodziców.
another set of parents in a way.
And how long has Travis
Jak długo Travis McGivern jest z tobą?
Travis, I believe, a little bit less than that, I believe.
Travis, myślę, jest trochę krócej niż tamci. Tak myślę, więc mógłbym, mógłbym naprawdę spekulować co do tego.
I couldn't really speculate. It's a little less, maybe fifteen years.
Trochę krócej, być może trzynaście lat lub nie wiem.
Now, you mentioned that you had security because of the Pirates of the Caribbean.
Wspomniałeś, że musiałeś dodać więcej osób do ochrony po Piratach z Karaibów. Jak sława związana z tym wpłynęła na twoje relacje osobiste?
Um, how has the fame associated with that, that franchise affected your, your personal relationships?
Um,
Hmm.
again,
Znów, ja, ja nie mogę narzekać o reperkusjach.
I would never complain about the, re-, the repercussions, let's say, or yeah, the, the repercussions of,
powiedzmy, czy tak reperkusjach związanych z sukcesem tego filmu.
um, the success of that film.
Ale oczywiście, jak powiedziałem, wymagało to też poświęceń. Jedno z nich,
But of course, as I said, there are sacrifices that one,
poświęcenie, że nie jesteś jeszcze gotowy na
one has to make, uh, sacrifices that you're, you're not nearly ready for.
po prostu, kiedy, kiedy meldujesz się, kiedy idziesz na miasto, czy konferencję prasową, czy, czy coś podobnego
Just simply when, when you check into a, when you go to a town or
i zatrzymujesz się w hotelu. Ludzie zatrzymują się w hotelach cały czas.
go on press tour or something and staying in a hotel,
Zostałem, zostałem w hotelu, to, to przekonaliśmy się, że jest to tylko duże ułatwienie, jeśli zostanę ulokowany w hotelu i, i nie
people stay in the hotel all the time. I stay. I stay in a hotel. I, it's, uh, we found that it's just a lot easier if I stay put in a hotel and, um, not kind of,
pewnego rodzaju, znów, zwłaszcza jeśli byłem z dziećmi czy coś.
again, especially if it's with the kids or something.
Nie chciałem, żeby one nigdy, nie chciałem dla nich, by widziały mnie jako coś osobliwego.
I don't want them to see, I've never wanted them to see me as, as a novelty. I just wanted to be dad. You know.
Po prostu chciałem być tatą, wiecie.
Um, and now they're well aware of, uh,
Teraz one są doskonale świadome, posiadają dużą wiedzę, są dobrze uświadomione o wszystkim.
a lot, and they're, they're well aware of pretty much everything. Um,
Ale wiecie, wiecie, jeśli zostajesz osobą rozpoznawalną, gdziekolwiek pójdziesz,
but no, you, you know, you, when you get, when you get recognized, uh, wherever you go, um, the, the, the basic, the basic truth is it's, it's pretty simple.
podstawowa, podstawowa prawda jest dość prosta. Ludzie są głównie mili i ciekawscy.
People generally kind and curious, um, and if, if you've, if, if they've grown up with you in their living room,
I jeśli ty, jeśli dorastali z tobą w swoim salonie z serialem telewizyjnym, w roli, z tobą w roli głównej, czy z różnych filmów, które widzieli,
in a television series or from various films that, that they've seen, um,
nie ma nic zagrażającego ci w tym, w byciu rozpoznawalnym.
there's nothing menacing about
Ale czasami może to być, może to być zagrażające.
being recognized, or sometimes it can be.
Czasami ludzie mogą się dziwić, ale,
Sometimes people can get go a bit weird, and but, but, uh,
ale to tylko, tylko lepiej będzie, jeśli, jeśli zostanę w tym swoim pokoju hotelowym i nie będę wychodzić do wielu restauracji czy innych miejsc, bo zasadniczo to powoduje mały zgiełk.
we've found it's, it's just, uh, it's, it's better all around if, if I, um, stay in my hotel room and, uh, and don't go out, uh, to too many restaurants or anything, because It generally causes a bit of a hubbub. If you go to a restaurant, someone calls the paparazzi and you went for a meal and you come out and there's thirty guys out there.
Jeśli pójdziesz do restauracji, ktoś może zadzwonić do paparazzi i pójdziesz coś zjeść i gdy wychodzisz, nagle trzydziestu ludzi czeka na zewnątrz.
That's
I to może być odrobinę przytłaczające.
can be a little overwhelming. It's not, it's not something, I think I said it before, it's, it's not something
To nie jest coś, myślę, że już to powiedziałem, to nie jest coś, co, co to nie jest coś, do, do czego się przyzwyczaiłem i jest to coś, do czego mam nadzieję nigdy się nie przyzwyczaję, bo nie patrzę na siebie w taki sposób.
that I, that, that it's not something that I've gotten used to. And it's something that I hope I never get used to.
Kiedyś byłem Johnnym,
Because I don't think of myself in those terms. I used to be, um, I used to be Johnny. That makes sense.
jeśli to ma sens. Kiedyś byłem po prostu Johnnym.
I used to be Johnny, and then my
I wtedy moje pełne imię i nazwisko, które szczerze jest nadal trudne dla mnie, jest bardzo trudne, niekomfortowe dla mnie powiedzenie całego imienia i nazwiska, bo gdy je mówię, to słyszę towar, produkt.
full name, which honestly still, it's difficult. If I, it's uncomfortable to say my own name because I say it, I hear commodity, product. So I just I went from Johnny to Johnny Depp,
Więc ja tylko wyszedłem od Johnny'ego do Johnny'ego Deppa i, i,
and, um, and then that name,
i to imię,
um,
z, z tym imieniem Johnny Depp i pewien wizerunek jest, był pielęgnowany, z, z pewnością nie przeze mnie, ale przez media, szczególnie w tych dniach, kiedy
with that name, Johnny Depp, and some image was cultivated. Certainly not by me, but the, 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 the media, especially in those days, they, they must label you.
w tamtych dniach no, mu, musieli cię zaszufladkować, muszą nadać ci etykietę i te etykiety są jedną z rzeczy, o których pomyślałem, wpływają mocno w odniesieniu do mojej pracy.
They have to give you a label. And labels are one of the things that I've thought vigorously with regard to my work. I, I never wanted to be a, you know, the poster boy.
Nigdy nie chciałem być chłopakiem z plakatu, nigdy nie chciałem być, no nie mam, wiecie, nie zbudowałem tego rodzaju pychy, nie mam tego rodzaju pewności siebie.
I never wanted to be the, uh, I don't have, uh, you know, I'm not built with that kind of hubris.
Mogę robić praktycznie wszystko, odegrać postać, mogę stać się postacią w mojej pracy i ta postać jest w stanie wyrzucić z siebie sto słów na minutę, ale ja,
I don't, I don't have that kind of, uh, confidence. I, I, I can do virtually anything, playing a character. I can become the character
ja, Johnny, nie umiem.
in my work,
Więc są pewne różnice, wiecie.
and that character may be able to, he may be able to spit out a hundred words a minute, but me, myself, Johnny, I uh, cannot. <laughs> So there, therein lies the difference.
Dobrze, i to jest koniec tej części o ochronie. Kolejna będzie o, o Johnnym jako o artyście, który nie tylko spełnił się najbardziej w roli aktora, ale też o innych jego... No oczywiście też już słyszeliśmy o tym, że był muzykiem, początkowo marzył o tym, żeby zostać muzykiem. Natomiast tu jeszcze Johnny będzie opowiadał parę o, o innych artystycznych rzeczach, jakimi się interesuje, jakie robi. I myślę, że będzie to, nawet jeżeli nie jesteście fanami bardzo dużymi Johnnego, to na pewno dla ludzi, którzy mają taką artystyczną duszę czy zacięcie, będzie to nie mniej również i frajda też w usłyszeniu tego. Także pozdrawiam Wam serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka.